Marek Budzisz.
Yy, o co chodzi w tym proteście? Przeciwko czemu pan protestuje?
Przeciwko temu, co się dzieje ogólnie w tej chwili z Polską, praktycznie w każdej dziedzinie. To, co powiedziałem przed chwilą. Nie podoba mi się to, że ludzie starsi są skazani na śmierć, bo odwoływane są operacje, zabiegi. W tej chwili przez obstrukcję we wszystkich szpitalach głupi wyrostek robaczkowy staje się wyrokiem śmierci. I protestuję przeciwko temu, że ktoś, kto powinien rządzić nami porządnie, doprowadza do eutanazji. Obawiam się tego, że tej zimy zginie kilkaset tysięcy ludzi przez to, że nie ma dostępu do służby zdrowia. To jest pierwsze. A takich postulatów jest dziesiątki. Nie zgadzam się na to, żeby na przykład właśnie ci starsi ludzie, jak już są na ostatniej drodze swojego życia, nie mogą godnie umrzeć pośród rodziny i znajomych, tylko są zamykani w szpitalach bez dostępu do swoich bliskich, w hospicjach, w domach opieki i z samotnością umierają sami. Ci ludzie, którzy właśnie walczyli dla nas, żebyśmy mieli dzisiaj wolność. Nie zgadzam się na to, żeby nasze dzieci były pozbawione nauki, prawa do nauki, przez jakieś pseudo naukę online. Dzisiaj jest pierwszy dzień tej nauki i wszystko, cały system już padł. Librus już nie działa. Nie zgadzam się na to, bo jeżeli nasze dzieci nie dostaną edukacji porządnej, porządnej edukacji na rynku pracy w przyszłości, o ile w ogóle rynek pracy przeżyje to wszystko, będą na straconej pozycji.
No a co w takim razie z pandemią?
Ja do wirusa nic nie mam. Wirus jest, jak każda inna choroba. Mnie, mi chodzi o sposób zarządzania tym wszystkim. Sposób zarządzania. Mi chodzi o to, że zamiast się zająć leczeniem chorób, faktycznie chorób, to wszyscy są zajęci sianiem paniki. Przez to jest wszędzie obstrukcja.
Mhm.
I mi o to chodzi.
Pan zaj...
Nikt, nikt, nigdy nie kwestionowałem, że nie ma wirusa. Wirus jest, każda inna choroba jest. Każda, każda choroba jest przykra. Na każdą chorobę można umrzeć.
Mhm.
Tylko trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby ratować ludzi, a nie w imię jednego wirusa skazać na śmierć setki tysięcy innych ludzi.
Tutaj działać w tym zakresie, żebyście Państwo, oczywiście protest, możecie sobie tutaj protestować, żeby taki protest spontaniczny. Jesteśmy dla Waszego bezpieczeństwa, żeby tu się nikomu nie stało, żeby na, nikt, nikt nie zaatakował.
Bardzo się cieszę, że panowie, że państwo są.
Proszę również, żeby nie było żadnych aktów dewastacji mienia, niczego.
Dziękuję za... Tylko tak jeszcze z mojej, z mojej strony jeszcze to podkreślam, że ja żadnego protestu nie zrobiłem.
Bardzo proszę o spokojny protest w tym zakresie.
To nie jest spontaniczny protest, tylko to jest po prostu, ja ogłosiłem, że wychodzę na spacer o wolność. I tyle. I co ci ludzie, co inni ludzie zrobią, czy pójdą w prawo, w lewo.
Dobrze, to, to przyjmujemy do wiadomości, tak jak mówię, nie jesteśmy tutaj po to, żeby, nie wiem, próbować Państwa pacyfikować.
Wszyscy walczymy o to samo.
Jak gdyby jesteśmy jako policja tutaj po to, żeby strzec porządku prawnego, bezpieczeństwa, tak żeby się ani państwu nic nie stało, ani, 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 ani mieniu. Także mam nadzieję, że protest przebiegnie spokojnie. Tak jak mówię, jesteśmy, spacer, spacer, dobrze.
Spacer przebiegnie spokojnie.
Tylko transparent pani chce, nie mnie. No. A nie chodźmy może za nim wszyscy. Za, za no.
Poczekajmy do pięć po, do dziesięć po.
No oni ale się pośpieszają, no.